Mięsień czworogłowy uda składa się z czterech części. Są to mięsień prosty uda, mięsień obszerny przyśrodkowy, obszerny boczny oraz mięsień obszerny pośredni. Najbardziej położony z przodu jest mięsień prosty uda, który rozpoczyna się na kolcu biodrowym przednim dolnym oraz na górnej powierzchni panewki miednicznej. Jeżeli chodzi o mięsień obszerny przyśrodkowy o nieco łezkowatym kształcie, zaczyna się na wardze przyśrodkowej kresy chropawej oraz na przegrodzie międzymięśniowej. Jeżeli chodzi o mięsień obszerny boczny, który jest najsilniejszą częścią mięśnia czworogłowego, bierze początek na powierzchni bocznej krętarza większego, kresie międzykrętarzowej, kresie chropawej oraz przegrodzie międzymięśniowej bocznej. I na koniec zostaje nam obszerny pośredni, który to zaczyna się na kresie międzykrętarzowej i na trzonie kości udowej. Wszystkie te głowy, wszystkie te części zmierzają ku rzepce. Tam, przechodząc przez rzepkę, przechodzą przez więzadło rzepki i kończą się na guzowatości kości piszczelowej.
Ze względu na mięsień prosty uda, mięsień czworogłowy uda możemy nazwać mięśniem dwustawowym, dlatego że mięsień prosty uda oddziałuje zarówno na staw biodrowy, jak i staw kolanowy. Odpowiada za zgięcie w stawie biodrowym oraz wyprost w stawie kolanowym. Pozostałe głowy odpowiadają już tylko za wyprost w stawie kolanowym.